Szanowni Państwo, już w najbliższą niedzielę, siódmego września, Dożynki Wojewódzkie. Bardzo serdecznie zapraszam w imieniu swoim, w imieniu marszałka Pawła Gancarza e, oraz e, w imieniu Elżbiety Jedleckiej, wójt gminy Wądroże Wielkie. Dożynki wojewódzkie właśnie w Wądrożu Wielkim. E, przede wszystkim jest to czas tego, abyśmy wspólnie mogli podziękować rolnikom, e, sadownikom, ogrodnikom czy pszczelarzom za pracę, za poświęcenie, za obfite plony. Bądźcie z nami, czeka nas mnóstwo atrakcji.
Atrakcje dla dzieci, wyjątkowe koncerty, Matt Palmer, Cleo, Andrzej Piaseczny. A oprócz tego mnóstwo pysznych e, rzeczy z kół gospodyń wiejskich oraz fantastycznych produktów regionalnych. Wszystko w fantastycznej wiejskiej, sielskiej atmosferze i dodatkowo powiem jeszcze coś zupełnie nowego, wyścigi traktorów. Bardzo serdecznie zapraszamy, tego do tej pory nie było. Nagrody są pieniężne, więc wszystkich, którzy czują sportowe emocje, zapraszamy do tego, aby przyjechać do Wądroża Wielkiego i aby zmierzyć się właśnie w wyścigu traktorów.